No hej, witajcie kochani bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony, kolejny odcinek Skull and Bones i cotygodniowy reset, który
Steady as your hand, Captain. Mister Teuton's orders have almost been fulfilled.
generalnie skupia się na zwykłych poprawkach, które hmm, no raczej zwykłego Kowalskiego nie jarają. Chociaż w gruncie rzeczy trzeba pamiętać, że jednak te zwykłe poprawki są potrzebne, ponieważ bez tego gra nie chodziłaby tak, jak chodzi teraz. I ja wiem, jak to brzmi, jeżeli jesteś po raz pierwszy, drogi widzu, natomiast no, gdyby nie robili tutaj nic w tej grze, to ona by chodziła jeszcze gorzej i nawet zatwardziali fanatycy tego tytułu, no niestety by odeszli tam, gdzie pieprz rośnie, albo do Where Winds Meet, tak jak to ma miejsce z niektórymi. Natomiast, drodzy Państwo, z tego miejsca dziękuję za, mam nadzieję, wspólnie spędzony rok z moimi filmami. Jest w ostatnim czasie troszkę mniej filmów ze Skull and Bonesa, ale spokojnie, za chwilę to nadrobimy, ponieważ teraz mam więcej wolnego, aniżeli pracuję. Przerwa noworoczna, więc tych odcinków pojawi się troszkę więcej, natomiast wiadomo, nie wróci to do takiego poziomu, jak było przynajmniej na starcie nowego sezonu, ale dla wiernych fanów zawsze gdzieś tam będzie troszkę więcej tych odcineczków i standardowo dla osób, które są patronami, wcześniejszy dostęp do odcinków, ale dobra, anyway, wszystkiego najlepszego w nowym roku. Mam nadzieję, że ten Sylwester, który spędzicie w dniu jutrzejszym, spędzicie w, no, tak jak sobie tego zażyczyliście, czy to na Bahamach, czy to na jakimś zadupiu, ale przy swojej ulubionej grze, nieważne. Życzę wam po prostu wszystkiego dobrego i dziękuję wszystkim osobom, które oglądały moje odcinki oraz łapkowały. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Rzeczy ważnych. Nie ma tutaj żadnych odkrywczych tematów. Standardowo sezonowe się nie zmieniły. Tygodniowe. Jeśli chodzi o tygodniowe, grube żelazo kupujemy pięć u Blackwooda w Saint Anne oraz pięć sztuk u Blackwooda w drugim mieście, w Telok Penjara. Dodatkowo, co? Zguba dziesięciu słońc. Mam to, mam tą zgubę, testowałem ją. Moim zdaniem jest e, taka, powiem wam, średnia, przebija kilka mm, statków naraz, natomiast e, powiem wam szczerze, Może z odpowiednim buildem, e, może e, jeżeli odpowiednio gdzieś tam dobierzecie te mm, wyposażenie e, pod e, ewentualne przebijające obrażenia. Tutaj e, zobaczcie, że ma mm, przebijające trzeciego e, tiru i zwiększa o trzydzieści procent dodatkowych uszkodzeń przebijających. Wrażliwe punkty, no tak, to jest dla snajperów. E, To jest e, st- stricte balista dla snajperów. I teraz zabijcie mnie, ale ja nie pamiętam, który statek jest, e, ma w opisie, że jest to mm, idealny statek dla snajperów. Natomiast e, podejrzewam, że to jest właśnie mm, ta balista, która mm, byłaby mm, pasująca idealnie do e, jednego z, e, ze stateczków, który jest do zrobienia. E, Sprawdźcie sami u szkutnika. W opisie, opisie to będzie gdzieś tam snajper. E, Czy polecam ją kupić? W ostateczności tak. E, W pierwszej kolejności długa kartauna. Długa kartauna trzeci tydzień z rzędu jest dostępna w tygodniowym mm, tak jakby sklepie Blackwooda. E, No cud holenderskiej inżynierii. To jest e, pierwsza kartauna, e, pierwsze długie działo e, w mojej karierze, e, które mm, towarzyszyło mojemu mm, padawankowi e, no, prawie do samego końca. E, Później e, przeniosłem ją na fregatę, e, tą kartaunę. Robiła robotę, nie musiałem e, podpływać blisko, czyli nie zależało mi tak naprawdę na ilości pancerza, e, więc wszystkim początkującym graczom, którzy rozpoczynają swoją przygodę ze Skull and Bonesem, pamiętajcie, do szóstego stycznia macie promocję jeszcze na ten tytuł. Jeżeli jesteś, drogi widzu, po raz pierwszy i zastanawiasz się, czy zagrać ten tytuł, to zachęcam bardzo gorąco. E, Za tą cenę no warto, nie? Wszystko poniżej osiemdziesięciu złotych e, warto. Mm, znaczy, każda cena poniżej osiemdziesięciu złotych za Skull and Bonesa to jest e, warta świeczki gra. E, Dodatkowo działo grzmiącego smoka, też bardzo fajna mm, półkolumbryna. Tutaj już musicie troszkę bliżej e, podpłynąć, ponieważ e, zobaczcie, zasięg jest e, tylko czterysta metrów, czyli to jest ponad dwa razy mniejszy zasięg aniżeli długa kartauna, a powiedzmy mieć dziesięć centymetrów, a mieć cztery centymetry, to jest różnica, nie? Drogie panie. <laughs> W każdym razie, w każdym razie, działo grzmiącego słońca mm, tylko i wyłącznie polecałbym osobom, które mm, lubią P V P lub, e, lub, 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 e, Dla, na drugi stateczek chcą sobie zrobić statek stricte oparty na atakach błyskawic, tak? Czyli taki, wiecie, takiego Lorda Raidena, który pływa na morzu. Jeśli chodzi o skórę wyrma, zdecydowanie tak. Obrona przeciwko budowlom. Ja sobie oczywiście to dokupię. Czemu by nie? Pamiętajcie, że wszystko to, co kupicie tutaj, macie standardowo w drugim mieście do kupienia, tak? Nie boję się o tutaj gildyjne symbole, ponieważ ja przez najbliższe dwa dni będę, będę grał więcej w Skull and Bonesa, więc ja sobie to na farmie. Dodatkowo w dniu jutrzejszym prawdopodobnie będzie stream od godziny dziewiętnastej, jeśli chodzi o taki sylwestrowy stream. Zapraszam, wpadnijcie. Srebrny opiekun. Tak, warto kupić, warto kupić, zwiększa skuteczność korzystania z, z osłon. Jednakże, jednakże to w pierwszej kolejności bym kupił. To w pierwszej kolejności, jeżeli nie macie aż tyle na podorędziu symboli gildyjnych, to bym poszedł tak. Długa karta Una, później skóra wyrna, na końcu pobawiłbym się chociażby w stroidło hubaków. Nie wiem, czy mam to stroidło hubaków, wydaje mi się, że nie ma, więc ja sobie to kupię. Na fiolecie jest to dobry, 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 dobre wyposażenie, które zwiększa wam maksymalny zasięg od torped. To mam chyba założone w swoim Sloop of War, zakupione też u Blackwooda, te stroidła hubaków. Także to jest pierwsza sprawa. Punkt wyprawiania skóry, uszkodzenia od podpalenia. Tak, jeżeli, nawet bym powiedział bardzo, tak, jeżeli chcecie stawiać na podpalenia, no i teraz ciężko to będzie. Destylator dechu y, wyrma. Wydaje się, że jest to spokrewnione z tym, skóra wyrma i tutaj mm, główne wyposażenie, destylator. Natomiast zwiększa wartość uszkodzenia dodatkowo od broni uzbrojenie eksplodujące. Macie poniekąd wtedy rację. Dlaczego? Dlatego, że y, jedno i drugie wyposażenie, w sensie pancerz i to wyposażenie jest ukierunkowane pod budowlę, czyli wilcza jama lub robienie sobie na przykład przejmowania swoich manufaktur, obrona manufak-, obrona manufaktur nie do końca, ale wszystko, co jest związane z budowlami, tak? Forty, napad na forty. Myślę, że jedno i drugie warto mieć w zanadrzu, jeżeli bardziej cenicie P V E? P V E, tak, bo może fort można to pod, pod P V E tak bardziej podpiąć, prawda? Kolejna sprawa, wybuchowe beczki zęzowe.
Ja bym tego nie kupował. Ja bym tego nie kupował. Myślę, że na razie sobie można to, to odpuścić, e, ponieważ e, uzbrojenie burtowe, e, te procenty, które tutaj są, moim zdaniem są niskie, mm, niewarte. Można w zdecydowanie inny sposób sobie podnieść obrażenia, aniżeli tym głównym wyposażeniem. Atelier D, Atelier D zmniejsza uszkodzenie od amunicji wykorzystującej moc żywiołów. To jest główne wyposażenie i teraz zwiększa wartość współczynnik pancerza, używany pancerz o sto punktów. To jest dużo. To jest dużo i ja bym to jako takie, jaką taką, jako fanaberię, fanaberię kupił, bo i przetestował. Nie jako taki główny cel, natomiast jako fanaberię jak najbardziej możecie sobie to kupić. Co jeszcze tutaj mamy? Belki wspornikowe, wytrzymałość kadłuba. Być może to by było dobre do mojej chociażby brygantyny, która jest zrobiona stricte pod przewożenie ładunku jak kurier D P D. Mówię o ładunku wojennym oczywiście. Jeżeli nie kojarzycie, o jakiej brygantynie mówię, odsyłam do mojej playlisty z filmami. Oraz przyspieszona obsługa kanonierska i tutaj, tutaj też są bardzo małe procenty, ale ja mam, cholera, znowu mi, jak zwykle, jak zwykle muszę wyjść i wejść jeszcze raz, bo mi się tutaj badży.
Perhaps you shall find yourself in our good graces.
Nie wiem, dlaczego to tak jest. Ej, ziomo, jakiś Gokeno mi tutaj stał.
Ah, back for more tea?
No, tyry, tyry, tyry. Czekaj, to było tu? Nie, to było tu. No, są bardzo małe procenty, natomiast y, tu są cztery wartości, które są e, takie, na które ma wpływ. E, to drobne wyposażenie, plus właśnie, to jest drobne wyposażenie, to nie jest główne wyposażenie, więc e, o wiele więcej jest lepszych głównych wyposa-, te, głównych e, mebli, aniżeli tutaj tych e, drobnych wyposażeń. Tu mamy sześć slotów, gdzie możemy to wpierdzielić. Pięć, przepraszam, jedno główne i pięć ten. I pięć pobocznych. Natomiast e, jeśli chodzi o ten jeden, jedyny slot nazwany głównym wyposażeniem, to te procenty moim zdaniem są takie, wiecie, fanaberyczne. Chociaż powiedzcie mi, powiecie mi, że pięćdziesiąt procent, dwadzieścia cztery procent zmniejszenie uszkodzeń dodatkowych, owszem, jest dobre, ale pamiętajcie, że możemy moim zdaniem znaleźć lepsze. Zrobione stricte pod zmniejszanie, może nawet nie tyle zmniejszanie uszkodzeń od amunicji, bo na tym nam nie zależy, zależy nam na jak najszybszym ubiciu wroga. Przynajmniej tak mi się wydaje, nie? To bardziej bym kierował pod budowlę. To, to, to. Dobra, lecimy teraz, gdzie możemy lecieć.
Great power begets greater expectations.
Lecimy oczywiście do... Mm, sklepu halloweenowego, zwanego, to nie jest ten halloweenowy event, nie? Bardziej lazurowy wicher i tak dalej, lazurowy herold. Tutaj nic nie ma, e, z, dobra, nie ma nic zresetowanego. Okej. Okay. Pamiętajcie, w ogóle muszę wydać te, te mm, punkty. Pamiętajcie, właśnie, e, propos wydarzenia. Pamiętajcie, że mamy aktualnie jeden przecinek dwa, w lewym górnym rogu macie jeden przecinek dwa mm, punkta więcej tej waluty, aniżeli ma to miejsce normalnie, także dlatego bardzo dużo osób teraz będzie farmiło lazurowego Herolda.
I miss
Nie ukrywam, że prawdopodobnie podczas jutrzejszego streama sobie porobimy też Herolda, Herolda, przepraszam. Zobaczymy, czy będziemy to robić na, na streamie razem z ekipą z Discorda.
How's that bit of business progressing?
Zobaczymy, zobaczymy. Plan jakiś jest, a wszystko wyjdzie w praniu.
That's a bargain not to be missed.
Tutaj standardowo nara kupujemy pył moru, kupujemy zaśniedziałe paliwo, nic więcej tutaj nie polecam kupować, bo to jest strata, jeżeli oczywiście nie macie tych schematów, bo lepszy schemat aniżeli przedmiot, nie?
Thanks for patronizing my muddies.
Żadnych skrzynek, żadnych takich pierdół typu surowcowe drewno, skrzynia czy coś. Nie kupujcie tego. E, Ciepłym moczem możecie to olać, ponieważ w późniejszym etapie sobie to zwyczajnie zrobicie
Fair wind, friend.
lub zdobędziecie na drugim poziomie świata gry. I teraz też właśnie, propos drugiego poziomu świata gry. Pamiętajcie, że okej, tam jest... Oj, nie tutaj, tutaj. Tam jest trudniej, ale jeżeli gracie w grupie, oczywiście grupę możecie znaleźć, jeżeli jesteście z Polski, graczami z Polski, to możecie znaleźć u mnie na Discordzie. Serdecznie zapraszam, link macie w opisie. Jeżeli gracie w grupie, to drugi poziom nie jest w żadnym przypadku tak jakby straszny tego świata.
The war is toasted Capitan.
I tutaj moja tak jakby rada, którą mówiłem, o której wspominałem, którą wymieniałem, tak, to jest dobre słowo, to, które mi brakowało w moich poradnikach, to nie ma tutaj zastosowania, bo jeżeli gracie w grupie, to jesteście chronieni tak naprawdę, nie?
Their blood, our gain.
I teraz jeszcze ważna sprawa, co ja chciałem zobaczyć. Menu, menu kalendarz sezonowy. Ta, może macie możliwość ubicia mizerii. Jest to okręt, premia do nagród, to mówiłem, tak, lazurowy solstycjum, wydarzenie ograniczone czasowo, pokonaj lazurową flotę. jeden przecinek dwa procent. Pamiętajcie, że jeszcze możecie u Blackwooda dary Teulinga użyć i będziecie mieli jeszcze to podwojone, czyli to będzie dwa przecinek, przynajmniej tak mi się wydaje, że to tak zadziała. Sprawdzimy jutro. E, powinno być dwa przecinek cztery raza więcej e, punktów, więc Bardzo szybko będziecie w stanie sobie to ogarnąć, prawda? Tu jest bardzo fajny, dwudziestego siódmego stycznia, bardzo fajny event, premia przemytnicza. Tutaj więcej punktów przemytniczych będzie dawanych, plus tam jeszcze po drodze mamy premię. Dlaczego to jest bardzo ważne? Ano dlatego, że jak, no jak dupa, jak zwykle nie wszedłem tu, gdzie trzeba. Czekajcie, jak wchodzicie sobie w mapę, wchodzicie tutaj i wchodzicie, panie, przepustka przemytnicza, to pamiętajcie, żeby wykupić sobie wszystko stąd, a przynajmniej jeżeli będziecie w stanie, tak? Czyli e, przykładowo boski grzmot, piekielna paszcza, karonada, e, no i pozostałe, mm, pozostałe mm, schematy. E, w głównej mierze bym się tutaj e, no, skłaniał ku krwawej czerwieni. E, widzicie, punkt szlifowania kul, nie? To jest to, co wcześniej tam e, możecie kupić u Blackwooda. E, szafka naboje już nie bardzo, uścisk Freemana, to, to i to w pierwszej kolejności kupić. Jeżeli będziecie mieli więcej punktów, to lecicie pod baterię, lecicie pod nieśmiertelny kadłub, punkt szlifowania kul i rapsodia głębin. Takie, no i może później skrzyneczki sobie robicie, nie? I bo macie moduły rozwojowe i części do ulepszeń, ale to już jest taka typowa fanaberia. Coś jeszcze? Wojna frakcji. Już wkrótce koniec, tak, oczywiście. Ile zostało? Pamiętamy, sześć dni. sześć dni na wymaksowanie swoich zysków. Wojna frakcji, zostało sześć dni, okres okresu bitewnego piątego. Pamiętajcie, że możecie zdobyć aktualnie na pięćdziesiątym poziomie ryczącą, ryczącą paszczę na maksa zrobioną. Fajny moździerz pod budowlę. Później, później będzie coś, coś fajnego. Czy ja wiem? Takie, takie fiubździu będzie, moim zdaniem. Fiubździu będzie. Bo ten królewski strażnik, strażnik wielokrotnie już dropił mi, także nie jestem pewny, czy na trzecim poziomie, nie chcę tego, tego teraz sprawdzać, ale to jest tanie raczej w, w ulepszeniu. To jest to. Co jeszcze, drodzy Państwo? Mapa. Jak przejdziemy sobie na mapę, zobaczymy, jak wygląda sytuacja na tych, na spornych terytoriach. No tutaj niewiele brakuje mojej frakcji. E, tak samo jak północne, wschodnie Czerwona Wyspa. Tutaj niby wygrywamy i tutaj też przegrywamy. Po prostu niebiescy. Wiele osób twierdzi, że ta wojna frakcji jest oskryptowana. Moim zdaniem to jest po prostu kwestia tego, że my Holendrzy działamy zero-jedynkowo, czyli zrobimy tutaj na maksa, czyli pięćdziesiąty poziom i więcej już nie walczymy. Bo po co? No po co? Po prostu tak jakby, wiecie, wojna frakcji. Idziemy, idziemy tutaj, nagroda dla zwycięzcy. dziesięć tysięcy piastrów, spoko. I wygląd.
No to, to, to ja wolę dwa razy mniej piastrów dostać i nie dostać tych danskich bryczesów, bo one prawdopodobnie i tak będą do e, kupienia później za gotówkę. I podejrzewam, ja nie kupię ich, e, aczkolwiek wydaje mi się, że więcej, większość osób po prostu stwierdza, że woli wydać pieniądze, a się nie męczyć bezsensownie, nie? W ich mniemaniu. Ale to są tylko moje takie e, obiekcje, nie? E, tyle. Raz jeszcze życzę udanego Sylwestra. Zachęcam do obejrzenia całej playlisty moich przygód ze Skull and Bonesa, bo tam jest multum godzin, które możecie poświęcić na to, na przestudiowanie, jak mi szło od początku do końca w tej grze. I zachęcam do innych serii na moim kanale. To, to, to. W drugim mieście pamiętajcie, że jest to samo. Nie, nie będzie nic nowego. Pozdro, Shevaral, udanego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.